Witam, dzień dobry. Nazywam się Arkadiusz Bartłomiejczyk i zapraszam na program Lupa Polityczna. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, czy Polska może liczyć na swoich sojuszników z NATO, o tym, czy jesteśmy bezpieczni, będąc członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego. Poruszymy temat ewentualnych zagrożeń, które przed nami stoją, tych, które już są, oraz reakcji, jakie NATO podjęło po tych wszystkich zagrożeniach, które już wystąpiły, a także porozmawiamy o sojuszu bilateralnym z Francją, który został podpisany 9 maja 2025 roku w Nancy. Zaczynamy od takich, można powiedzieć, dosyć smutnych wniosków, ponieważ mamy całą listę zagrożeń, przed którymi Polska już stanęła i począwszy od tych najbardziej spektakularnych, czyli od ataku dronów na Polskę Wschodnią i Centralną, po niedawny akt dywersji mający miejsce na linii kolejowej łączące Warszawę z granicą ukraińską Dorohusk i poniekąd także poruszając te ataki cybernetyczne, które non-stop mają miejsce na polską przestrzeń cyfrową. Jednym z takich konsekwencji tego ataku cybernetycznego była zablokowanie możliwości płatności blikiem, co było bardzo uciążliwe dla wielu Polaków, zwłaszcza że działo się to w okresie świątecznym. Zacznijmy od tego ataku dronów. Był to atak bez precedensu. Był to atak, można powiedzieć, nieuzbrojonymi dronami, takimi wabikami, ale jednak na szeroką skalę. I gdy wcześniej nie doświadczyliśmy aż takiego ataku po 1990, a właściwie od II wojny światowej, nie ma co ukrywać. No i jaka była reakcja Sojuszu Północnoatlantyckiego? Było bardzo wiele słów, przede wszystkim słów. Przysłano nam, Holendrzy przysłali nam dodatkowe samoloty do patrolowania przestrzeni powietrznej. Podniesiono stopień mobilizacji, czy takiej gotowości. Wszczęto różnego rodzaju sojuszniczą pomoc w postaci drobniejszego sprzętu do obrony naszej przestrzeni powietrznej. Ale nie odpowiedziano na to. Oznacza to, że przetestowano poniekąd nasze zdolności obronne, przetestowano nasze zdolności mobilizacyjne i reagowania w sytuacji zagrożenia powietrznego. I można wyciągnąć wnioski, że Polska była zaskoczona, Użyte środki nieadekwatne do zagrożenia. Oczywiście nie mogliśmy wiedzieć, że te drony są nieuzbrojone, więc zestrzelenie ich rakietami za 2 miliony nie budzi mojego krytycyzmu. Budzi mój krytycyzm fakt, że jedne z tych dronów zaczęły spadać już w Polsce centralnej. One nie zostały zestrzelone gdzieś przy granicy, czy można <laughs> powiedzieć u bram Polski. One były zestrzeliwane bardzo często w różnych punktach Polski, co oznacza, że polska służba odpowiedzialna za lokalizację tych dronów albo nie zadziałała prawidłowo, albo proces decyzyjny i reakcyjny był na tyle długi, że wolno lecące drony miały czas, aby spadać niedaleko Warszawy. To jest bardzo niepokojące. I jeżeli w programie Gościa Radia Z jest minister obrony Władysław Kosiniak-Kamysz rozmawiający z Bogdanem Rymanowskim, twierdzi, że teraz po tych kilku miesiącach jesteśmy już bezpieczni, bo kupiliśmy coś, system amerykański sztucznej inteligencji, który będzie to namierzał i tak dalej, to zadaję sobie pytanie, czy aby na pewno, ponieważ takie zapewnienia mieliśmy już przed atakiem dronów. Więc można powiedzieć, że Rosjanie mogą za jakiś czas chcieć nas przetestować ponownie. Ale czy to Rosjanie? Na to pytanie też nie znamy odpowiedzi. Nie podano dowodów na to, że to były rosyjskie drony. Jest spekulacja, wyrażają ją różni politycy, różni publicyści, że te drony mogła wysłać Ukraina. Dlaczego miałaby to zrobić? Ano dlatego, żeby wciągnąć NATO do wojny, żeby sprowokować Sojusz Północnoatlantycki, a w szczególności Polskę, do odpowiedzi, do reakcji, która byłaby dla Rosji zatrważająca i wzbudziłaby obawę, że oto Rosja stanie w tej chwili w ryzyku wojny z NATO. I co jest szczególnie istotne w tej kwestii? Ano to, że nie przedstawiono dowodów. Nasze systemy lokacyjne nie potrafiły stwierdzić, skąd dokładnie nadleciały drony. Mówi się, że nadleciały z terytorium zachodniej Ukrainy oraz Białorusi, co sugeruje, że mogły one lecieć z Rosji lub z Białorusi, ale białoruskie służby nas o tym ostrzegły. Białoruskie służby ostrzegły Polskę. Pytanie, czy ostrzegły dlatego, żeby nie być podejrzewanym i nie narazić się na odpowiedź Polski, wiedząc, że są to drony rosyjskie i nawet ostrzegły za zgodą Rosji, czy ostrzegły dlatego, że wiedziały, że są to drony ukraińskie. Tego już nie wiemy.
I prawdopodobnie się tego nie dowiemy. Ale nie to jest sensem dzisiejszej pogawędki. Sensem jest to, że NATO nie odpowiedziało. Oczywiście można powiedzieć, że NATO nie odpowiada, ponieważ nie ma stuprocentowej pewności, że to były rosyjskie drony. Ale jeżeli nie ma tej pewności, że to były rosyjskie drony i podejrzewa, że mogłyby być ukraińskie, to dlaczego nie wywiera nacisku na Ukrainę lub nie przechodzi w narrację, w której to zarzuca coś Ukrainie? Otóż NATO wydaje się być pasywne i wydaje się, że Paktowi Północnoatlantyckiemu sprawia problem podjęcie jakiejkolwiek zdecydowanej reakcji poza pięknymi, dużymi, patetycznymi słowami wyrażanymi przez tego czy innego przywódcę. Mieliśmy również teraz do czynienia z bezprecedensowym aktem dywersji na polskich torach kolejowych. Na jednej z głównych linii, którą dostarczana jest broń na Ukrainę z polskich portów. I co się teraz dzieje? Otóż pomijając fakt chaosu komunikacyjnego, w jakim znalazł się polski rząd, nie usłyszeliśmy poza pewnymi znowu patetycznymi, czy też nawet nie patetycznymi, tylko takimi słowami obserwujemy, jesteśmy w kontakcie sekretarza generalnego NATO. Skoro polskie służby mają sprawców, to znaczy nie mają, bo uciekli, ale wiedzą, kim są sprawcy, wiedzą, kim są mocodawcy, to jaka będzie odpowiedź na akty dywersji? Nie ma jej w ogóle. Rosjanie regularnie naruszają naszą przestrzeń powietrzną. Wlatują tutaj samoloty. Jaka jest odpowiedź Polski? Jaka jest odpowiedź pozostałych krajów NATO, których przestrzeń jest naruszana? Jaka była odpowiedź krajów Zachodu, kiedy rosyjskie drony sparaliżowały lotniska w Danii? Nie było jej w ogóle. Były buńczuczne zapowiedzi ministra Sikorskiego, który powiedział: zostaliście ostrzeżeni, będziemy strzelać. No i co? No i nic. Dlatego zadaję teraz pytanie, czy Polska aby na pewno potrafi odpowiadać? Czy NATO chce odpowiadać? Minister Gawkowski powiedział, że Polska posiada zdolności na odpowiadanie na ataki cybernetyczne. Skoro mamy ich kilkadziesiąt tysięcy zarejestrowanych, czy nawet jeszcze więcej, bo na pewno się nie dowiemy o pełnej skali, to ja zadaję pytanie, ile Polska przepuściła ataków cybernetycznych na agresorów? Prawdopodobnie żadnego.
Po to, aby nie powodować pewnej eskalacji konfliktu. Taka jest doktryna NATO. Nie eskalujmy konfliktu. No dobrze, no ja to zgadzam się z tą doktryną pod tym kątem, że eskalacja konfliktu może zrodzić czynnik zapalny, który doprowadzi do konfliktu zbrojnego. To jest oczywiste. Ale czym innym jest nieeskalowanie konfliktu, a czym innym jest brak odpowiedzi, kiedy sojusznik NATO jest atakowany dronami, aktami dywersji, aktami, które mieszczą się poniżej progu wojny, a jednak stanowią coś w rodzaju elementu wojny. To nie jest dopuszczalne i rodzi zasadne pytanie, czy jeżeli Rosjanie uderzą na przesmyk suwalski, bo to jest najbardziej niebezpieczny element polskiego terytorium, polsko-litewskiego właściwie, bo to leży pomiędzy Polską a Litwą. Mówi się, że to jest najbardziej niebezpieczne miejsce w całym Sojuszu Północnoatlantyckim i jedno z najniebezpieczniejszych miejsc na świecie. Nie bez przyczyny, bo to jest jedyna droga, którą Rosjanie mogą połączyć się drogą lądową z Kaliningradem. Droga, którą mogą odciąć Polskę od Litwy, a tym samym kraje bałtyckie od pomocy drogą lądową. I teraz rodzi się pytanie, czy jeżeli Rosjanie zaatakują przesmyk suwalski, czy nie wypowiedzą pełnoskalowej wojny, a ograniczą jej terytorialnie, czy NATO zareaguje? Nie tak dawno, bo 9 maja 2025 roku został podpisany polsko-francuski traktat w Nancy. Ja przeanalizowałem punkty tego traktatu, główne założenia i widzę w nim pewną podwójną grę Francuzów. Z jednej strony traktat daje pewien twardy punkt, że w ciągu 30 dni od ataku na któregokolwiek z sojuszników, czyli w tym przypadku Polskę lub Francję, drugi z sojuszników przyjdzie mu z pomocą. Bardzo twarde zapewnienie, dokładnie mniej więcej takie, jakie mieliśmy przed II wojną światową. I dlaczego mówię, że to jest podwójna gra? Ano dlatego, że w tym traktacie są również wzmianki o wspólnym inwestycji i zakupach w przemyśle obronnym. Ale kto od kogo ma kupować? I tutaj uważam, że nacisk jest zdecydowanie położony na Francję, a to oznacza, że to Francja jest ekonomicznym beneficjentem polskich inwestycji na mocy tego traktatu. Oznacza to, że Francuzi nie tylko obiecują nam przyjść z pomocą, ale każą nam za to płacić. Znaczy każą, my chcemy za to zapłacić. No bo Ten sojusz się opłaca, tak? Według polskiej elity politycznej, według polskich władz. Co otrzymuje Polska w zamian? Otrzymuje to zapewnienie, otrzymuje wspólne integrację sił Polski i Francji, wspólne inwestycje w przemysł obronny, także inwestycje w przemysł obronny w Polsce, w sektor zbrojeniowy, w energetykę. To są bardzo ważne rzeczy, ale pytanie jest podstawowe, czy one spełniają wszystkie nasze zapotrzebowania. I teraz, po co Francuzi to właściwie podpisali? Bo są dosyć daleko od Polski. Oni na działania Rosji są mniej narażeni, a jednak podpisują traktat, na mocy którego chcą nam tutaj przyjść z pomocą, traktat wykraczający poza ramy NATO. Uważam osobiście, że Francja prowadzi jeszcze jedną grę, a mianowicie grę, która nosi tytuł A co będzie w Europie za 10-15 lat? A co będzie, jak AfD dojdzie do władzy w Niemczech? Czy Unia Europejska będzie istnieć? Czy się rozpadnie? Czy czasem Francja nie ma pewnej długoletniej perspektywy w tym momencie, która zakłada, że być może Unia Europejska za 10 lat może się rozpaść, jeżeli w Niemczech na przykład dojdą do władzy przedstawiciele czy partie polityczne, które z tej Unii Niemcy będą chciały wyprowadzić. Wtedy Francja stanie przed koniecznością rywalizacji i takiego sporu o dominację w Europie z Niemcami. Francja będzie musiała podjąć działania, które będą zmierzały do zabezpieczenia jej interesu i przygotowania się do jakiejkolwiek, czy to ekonomicznej, czy może w takim czarnym scenariuszu, bo czarny scenariusz zawsze trzeba założyć, zwłaszcza po II wojnie światowej, kiedy Francja była też boleśnie doświadczona, można powiedzieć, swoim zawodem po traktatach monachijskich, gdzie Hitler nie tylko nie uszanował tego wszystkiego, ale jeszcze zagarnął i podbił Francję. W związku z tym ta perspektywa we Francji także jest brana pod uwagę. Że przecież Europa, którą znamy, Europa pokoju, może się zmienić za 10 lat, za 15 lat. I wówczas przyda się sojusznik, który razem z Francją będzie w stanie zamknąć Niemcy w pewnym potrzasku. Zwłaszcza sojusznik, który zbroi się dzisiaj na potęgę. Myślę, że to jest bardzo futurystyczna teza. Stawiam ją, ponieważ te futurystyczne tezy postawione jeszcze x lat temu zaczynają się sprawdzać. Pamiętacie, jak wyśmiewano Lecha Kaczyńskiego, który powiedział dzisiaj Gruzja, jutro Ukraina, potem Białoruś, potem pewnie kraje bałtyckie, a później prawdopodobnie przyjdzie czas na mój kraj, Polskę.
Wówczas to była futurystyczna teza, no i jesteśmy trochę jakby w połowie biegu tej tezy. Może nie do końca, bo Ukraina cała nie jest zajęta, ale ona biegnie. Więc ja dzisiaj też stawiam tę tezę, że Niemcy mają pewien etap przeobrażania się. I ten etap przeobrażania się niekoniecznie idzie w dobrym kierunku dla Polski. AfD oczywiście jest partią, która stawia postulaty popularne w Niemczech i dla Niemców zapewne dobre, ale niekoniecznie dobre dla Polski. Stąd sojusz z Francją ma podwójne znaczenie, nie tylko przeciwko Rosji, ale pewnym swoistym wstępem i zabezpieczeniem na wypadek Niemiec. Niemniej odcinek o tym, czy NATO nam pomoże. Mamy u siebie 10 tysięcy amerykańskich żołnierzy. To jest jeden z takich głównych filarów, który ma odstraszać Federację Rosyjską przed atakiem. Ale czy te amerykańskie żołnierze zostaną użyci na wypadek ataku na przesmyk suwalski, czyli nie na całą pełnoskalową inwazję na Polskę, tylko przesmyk suwalski? Zaczynam wątpić. Wątpić, dlatego że polityka amerykańska ewidentnie skupia się w innych obszarach. I czy jeżeli Chińczycy dokonają ataku na Tajwan lub zaognią już teraz napiętą sytuację z Japonią, to czy Amerykanie wówczas przyjdą z pomocą Polsce mierzącej się na froncie z Rosją, ponieważ wówczas to Rosja, wtedy właśnie to będzie ten moment, w którym Rosja może zaryzykować, kiedy Ameryka będzie zajęta ewentualną konfrontacją z Chinami. Ta konfrontacja jest swego rodzaju swoistą konfrontacją cywilizacji. Feliks Koneczny napisał książkę noszącą tytuł Teoria cywilizacji. On tam podzielił ich na kilka takich grup, ale można je sprowadzić do dwóch głównych grup. I te główne grupy to cywilizacja łacińska oraz gromadnościowa. Cywilizacja łacińska stawia na indywidualność i siłę czerpie z takiej sumy tych indywidualności zbiorowych. Natomiast gromadnościowa stawia na swoim takim głównym podium naród jako całość, bez liczenia się z jednostką. Jednostka nie jest istotna. Istotne jest przetrwanie całości narodu. Jest to doktryna dzisiaj trochę silniejsza, bo ona oddaje władzę w ręce jednych przywódców, którzy mają dalekosiężną perspektywę wykraczającą poza demokratyczne wybory. Oni są nieusuwalni, więc oni mogą prowadzić swoją politykę na przestrzeni 20-30 lat. Pod tym względem są silniejsi. I mogą działać w porozumieniu.
Umawiać się, że otworzymy ten front, kiedy ty otworzysz ten, wtedy siły z zachodu są podzielone. I zachodzę teraz w głowę, czy NATO, obawiając się konfrontacji, odpowiedzi, ponieważ nie dokonuje odpowiedzi de facto, nie zaprasza do takiej sytuacji. Czy silny sojusz pozwala, aby członek sojuszu został zaatakowany i żeby na ten atak nie było żadnej odpowiedzi? Osobiście sądzę, że gdyby taka sytuacja miała miejsce w latach 80., to znaczy, że gdyby z zachodu nad terytorium Polski nadleciały jakieś wrogie drony, czy choć nie było dronów, ale gdyby, przenieśmy na chwilę sytuacyjnie, gdyby były drony i nadleciały nad Polskę, to jestem w stanie uwierzyć, że wówczas Związek Radziecki odpowiedziałby tym samym krajom Zachodu. Notabene taki paradoks, że Polska była bezpieczniejsza pod tym względem pod kontrolą Związku Sowieckiego niż teraz pod kontrolą Sojuszu Północnoatlantyckiego. Kontrolą bezpieczeństwa jest pod kontrolą, tak ogólnie pojęte. Ponieważ nikt nie odważył się zaatakować Związku Radzieckiego, a Rosja odważa się zaatakować NATO. Więc pytanie jest podstawowe. W którym momencie tej historii polskie bezpieczeństwo było w lepszej sytuacji? Oczywiście Polska w czasach Stalina była brana pod uwagę jako poligon wojny nuklearnej, do której nigdy na szczęście nie doszło. Natomiast sam fakt, że NATO nie zdołałoby, nie odważyłoby się zaatakować Związku Sowieckiego, jest, można powiedzieć, bezdyskusyjny. Dlatego uważam, że jeżeli Sojusz Północnoatlantycki nie będzie w sposób stanowczy odpowiadał adekwatnie do tych działań, które Rosja robi, to Rosjanie nie będą mieli skrupułów i zahamowań, aby w momencie słabości tę słabość wykorzystać i dokonać ataku, który już na pewno mają zaplanowany. Myślę, że Polska w tej sytuacji nie może liczyć na Stany Zjednoczone w takiej mierze, jakby chciała i musi dokonać potężnych inwestycji w samoobronę, tak jakby była sama. Myślę, że jedynymi państwami, na które Polska jeszcze jakoś może liczyć, to są kraje naszego regionu, które będą się bały kontynuacji takiej napaści na ich kraje, więc przyjdą nas z pomocą. Na Francję myślę, że być może także będzie mogła liczyć. Ale czy na Niemcy też?
To zależy, jaka będzie sytuacja polityczna Niemiec. To zależy, jaka będzie władza w Niemczech. Oraz zależy, czy pod stołem Rosja i Niemcy nie dokonują jakiegoś porozumienia. Nie jest bowiem tajemnicą, że szeroko pojęta elita niemiecka jest wysoce zainteresowana tym, aby powrócić do stosunków i biznesu z Rosją. Nie jest tajemnicą, że historycznie współpraca Rosji i Niemiec wychodziła tym państwom najlepiej. To znaczy Niemcy dostarczają technologię, a Rosjanie surowce. I wówczas państwa te osiągały najlepsze rezultaty swoich gospodarek. Przecież współpraca Hitlera i Stalina, nim oczywiście Hitler napadł na Rosję, doprowadziła do tego, że Niemcy właściwie miały nieograniczone zasoby surowcowe, a Rosjanie dostali niemiecką technologię przemysłową w postaci traktorów na przykład. Zatem uważam, że nasze bezpieczeństwo nie jest jeszcze rozstrzygnięte, a nasze możliwości są mocno ograniczone. Dlatego, że w tym momencie jesteśmy zapisani do bloku zachodniego, do bloku NATO. Jesteśmy do niego wpisani dosyć mocno i trwale. A więc jesteśmy celem pozostałego bloku, czyli tego drugiego, Chin i Rosji. Jesteśmy celem. Gdybyśmy się chcieli wypisać z NATO i przenieść do tą drugą stronę, no to czy aby na pewno to wyszło na dobre, ponieważ doświadczenia z panowania Rosji nad Polską nie są najlepsze. I poza tym gwarantem bezpieczeństwa to doświadczenia ekonomiczne pokazywały, że Polska gospodarczo na tym traciła, a politycznie suwerenności nie miała. W związku z tym zaczyna być to taki wybór, że albo zachowujemy swoją wolność polityczną w miarę, bo przecież nie występujemy przeciwko polityce amerykańskiej, ponieważ jest to nasz najbliższy sojusznik, więc nie będziemy go krytykować, nie będziemy stawiać kontry do jego polityki, ani do polityki Zachodu, staramy się być w tym monolicie, ale zachowujemy pewną swobodę i wolność wewnętrzną. Albo zapisujemy się do drugiego bloku i jesteśmy bezpieczni, bo to bez precedensu. Myślę, że przy takim nastawieniu NATO Polska byłaby bardzo bezpieczna, ale tracimy dużo swobody także w polityce wewnętrznej. Liczymy się z dużą ingerencją Rosji, czy wręcz nakazów Rosji, bo taka jest polityka tego państwa. I przykłady ukraińskie jeszcze przed wojną, czy białoruskie pokazują, że tam nawet wewnętrzna polityka nie do końca jest swobodna i wolna. Osobiście sądzę, że wyjście Polski z bloku zachodniego w tym momencie jest niemożliwe ze względu na uzależnienie ekonomiczne. Połowa naszego eksportu, największym naszym partnerem eksportowym, a prawie połowa idzie do Unii, a największym partnerem z tym są Niemcy, w związku z tym zastąpienie tego eksportu do innych krajów graniczałoby z cudem właściwie.
Tak więc pozostawiam z tą tezą. Jestem bardzo ciekaw, co myślicie. Jestem bardzo ciekaw, jakie macie przemyślenia, bo jestem głęboko przekonany, że wielu słuchaczy ma również jakieś przemyślenia dużo sprzeczne z tym, co mówiłem, ponieważ jesteśmy jednak społeczeństwem, które ma bardzo wiele zdań. Jestem ciekaw tych zdań. Więc piszcie, co myślicie, chętnie wszystko przeczytam i może zrewiduję także swój pogląd. W związku z tym żegnam się na razie i do następnego razu. To był program Lupa Polityczna, a ja nazywam się Arkadiusz Bartłomiejczyk.